Karczma Warszawska, słucham.
Dzień dobry panu. E, Witam pana e, serdecznie i gorąco. E, Erwin Twaróg, Melasa Bućwik z tej strony. Proszę pana, e, chciałem się zorientować, czy ja się dodzwoniłem do restauracji.
Tak.
Proszę pana, e, moje następujące pytanie, następujące oczywiście po moim pierwszym pytaniu, będące niejako u, e, uzupełnieniem ciągu logicznego naszej rozmowy, brzmi: czy wy przygotowujecie bukiety surówek?
Tak.
Proszę pana, profesor Erwin Twaróg Melasa Bućwik z tej strony. Ja, proszę pana, jestem napływowym emigrantem z Turkiestanu. Moja rodzina stamtąd się wywodzi, chociaż niektóre jej gałęzie, że tak powiem, w Czechach osiadły. Natomiast to nie są bućwiki, to są same twarogi melasy. Bućwiki to już tutaj polskie odgałęzienie. Nie wiem, czy panu coś mówi to nazwisko, bo ono, że tak powiem, zapisało się w historii znaczącym akcentem.
Nic mi nie mówi.
Nic panu nie mówi bój o Gęsią Górę w tysiąc osiemset dwudziestym siódmym roku?
Nic mi nie mówi. Też nie znam tego.
No widzi pan.
Takiej, to, to, z tego z historii nas nie uczymy.
Tam mój... A no widzi pan, bo tam mój pradziad, wie pan, w carskiej armii, wie pan, służył i tam się bił.
O tym.
No ale trudno, to nie wszyscy muszą o tym wiedzieć, prawda? <laughs> No więc właśnie, proszę pana, może przejdę do konkretów.
Pewnie.
Czasy są takie, że trzeba rozmawiać o konkretach. Ludzie nie lubią za długich wstępów, nie wstępów nie czytają w książce, zostawiają, przechodzą do konkretów, prawda, do głównej części. Dlatego ja też postaram się jak najszybciej przejść do meritum sprawy, żeby pan nie tracił zbytnio czasu, bo na pewno jest pan zajęty, przecież jest pan w pracy, prawda?
Tak, tak.
Proszę pana, czy pan jest człowiekiem konkretnym?
Raczej tak.
Raczej tak. Ja też. Proszę pana, no więc cóż, rozpocznijmy główną część naszej rozmowy. Proszę pana, chciałbym się zorientować, czy dalibyście radę wykonać mi e, taki, proszę pana, integracyjny bukiet surówek.
Tak, słucham.
Zintegrowany, rozumie pan, z różnych warzyw. Ja panu powiem, o co chodzi. Proszę pana, ja zamierzam wstąpić w związek małżeński w przyszłym tygodniu, w okolicach, proszę pana, czwartku. I teraz, proszę pana, moja narzeczona Aldona, która jest, drogi panie Jaroszem od trzynastego roku życia, poprosiła mnie o to, żebym zamówił jej, proszę pana, do ślubu przepiękny bukiet. Bukiet surówek. Rozumie pan. I chciałbym go zamówić w takich barwach patriotycznych, proszę pana, z białej kapusty i z czerwonej kapusty. Czy taki bukiet y, moglibyście państwo mi wykonać?
<laughs> Proszę pana, to od razu mówię, bukiet surówek, jeżeli jest, no to jest to bukiet surówek na, na półmisku, a nie żaden bukiet do ślubu.
Ja sobie oczywiście z tego zdaję sprawę.
Bo nie ma gdzie tego przyczepić, a obrzucić.
Tak, ale...
Nie będzie pan przyszłej żony obrzucał bukietem y, surówki z białej i czerwonej, no bo to też nie wypada, tak?
Ależ oczywiście ma pan e, zupełną rację.
No.
E, Widzę, że jest pan człowiekiem myślącym, tak jak i ja. Proszę pana, oczywiście wziąłem tę opcję pod uwagę. E, Natomiast, proszę pana, żona będzie szła z półmiskiem. Po prostu z półmiskiem. I jeżeli, wie pan, bo to długo trwa ta uroczystość, jeżeli ona zgłodnieje w trakcie, to zawsze będzie mogła troszeczkę uszczknąć, prawda, i się posilić.
Tak. Proszę pana, jest na bieżąco yy, surówka z czerwonej, yy, z czerwonej kapusty jest na bieżąco.
Tak.
Yy, nie wiem, czy nie, z, z tej, z białej nie, nie robimy. Jest natomiast yy, z, z tego surówka yy, no, yy, nie z pora, tylko z selera, z marchewki.
Pora na telesfora, prawda?
Tak.
<laughs>
I natomiast nie, z tej, z, nie robimy po prostu do bukietu, to, to w zasadzie z trzech warzyw się daje bukiet surówek i jest to czerwona, y, seler i marchewka na przykład. Albo buracz, nie, buraków nie, bo to burak to jest raczej gotowany. To, to nie, nie, nie.
Nie, nie, tak z, z burakiem to by tak było takie spauperyzowany ślub, wie pan, raczej nie, bo ja bym buraka unikał.
To tylko, to tylko z tego.
Proszę pana, czy dalibyście radę mi na przyszły tydzień przygotować taki bukiet weselny?
Proszę pana, niech pan przyjedzie, do, porozmawia pan z szefową.